Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa nadrabia zaległości związane z wypłatą dopłat bezpośrednich za ubiegły rok. Według planów należne pieniądze mają trafić na konto rolników do końca maja. Do tej pory agencja wypłaciła 11 miliardów złotych. W sumie 1 350 000 uprawnionych do dopłat rolników otrzyma blisko 14 miliardów złotych. Dobra wiadomość dla producentów wieprzowiny. Na rynku widać wzrost cen skupu mięsa. Stawka za kilogram wzrosła już średnio o 25 groszy, co oznacza, że za kilogram mięsa w klasie S można otrzymać od 5,30 zł do 5,80 zł groszy. Mimo że takich cen nie było dawno, chętnych do sprzedaży nie widać. Powód? Rolnicy czekają na dalsze podwyżki. Termin przyjmowania wniosków o wypłatę dopłat bezpośrednich przedłużono o miesiąc. Na złożenie dokumentów, poprawienie błędów we wnioskach czy nadrobienie wymaganych zaległości w pracach polowych rolnicy mają czas do 15 czerwca. W sumie wnioski przyjmowane będą do 11 lipca, przy czym każdy dzień opóźnienia będzie się wiązał z obniżeniem świadczenia o 1%. 29 kwietnia minął termin składania wniosków na modernizację gospodarstw rolnych w ramach PROW 2014-2020. Do tej pory Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zarejestrowała ponad 23,5 tysiąca wniosków. Wszystkie dokumenty oceniać będą specjalne komisje. W sumie w ramach wsparcia rolnicy mają otrzymać blisko 4,5 miliarda złotych. Ponad 3300 młodych rolników złożyło wnioski o pomoc w rozpoczęciu działalności gospodarczej na rzecz młodych rolników, finansowanego z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Dane nie są jednak ostateczne. Przypomnijmy, na młodych rolników czeka 718 milionów euro.